Witam serdecznie po długiej przerwie. Damian Akwarysta się kłania. Postanowiłem dzisiaj nagrać jakiś film, bo pewnie nie jeden już myśli, że akwarystyka u mnie zniknęła, ale jednak kręci się dalej. Troszeczkę jednak się pozmieniało w akwarium, tak więc trochę opowiem, co tam u mnie ciekawego słychać. Tak więc trochę się pozmieniało, bo ostatni filmik faktycznie był parę miesięcy temu. I tak to teraz wygląda. Tak więc od czego by tu zacząć? No, kilka dni temu sprzedałem dyskowce. Pozbyłem się wszystkich dyskowców. No po prostu jakby popatrzeć, troszeczkę mi się już przejadły. Też po prostu postanowiłem troszeczkę innych rybek zahodować. Także dyskowce odeszły. Znaczy poszły w dobre warunki, tak więc jestem o nie spokojny. A tutaj na pierwszym planie moje manakapuru pięknie porosły. Potężne już skalary, ładnie się wybarwiły. Teraz jak już nie ma właśnie dyskowców, to one królują w zbiorniku. 6 sztuk manakapuru. To są te, co były. No i jeden czarny. Piękny też duży skalar czarny. Co tutaj jeszcze zawitało? Rodostomusy już były. No teraz w tygodniu statko różanek sumatrzańskich. Ja wiem, że po prostu nie jeden powie, że nadają się do brzankarium, ale co mogę powiedzieć? Akwarium nie jest najmniejsze, jest ich 12 sztuk, są jeszcze małe. Tak więc myślę, że zajmą się sobą bardziej niż żeby uprzykrzać miały życie innym rybkom. Tak więc zobaczymy. A jest ich 12, tak więc jest ich sporo. Także to jest jedna rybka, która... O, i tutaj mamy dzisiejszy nabytek. 4 sztuki ziemiojada. Jest to najmniejszy gatunek ziemiojada. Nazywa się Rhyotheles pantarei. I są to spokojne, lubiące oczywiście jak to ziemiojady kopać w dnie. To jest kolejna sztuka. 4 sztuki dziś nabyłem właśnie. Także dzisiaj się dopiero jeszcze aklimatyzują, ale już pokarm pobierały, także jest ok. Co tutaj się jeszcze zmieniło? No, doszło sporo zbrojników, małych, tych zwykłych albinosów. Tak więc jest chyba ze 6 sztuk i jeden LDA 16. Doszły 4 molinezje złote. Też ładnie się prezentują.
Gdzieś jest jeden też węgorek w akwarium. Ale no, jak to węgorka, ciężko go będzie namierzyć, tak więc tak to sobie tu teraz wygląda. Także z akwarystyką nie skończyłem, chociaż już były takie też trochę plany, bo jednak akwarium będzie musiało się przesunąć trochę w inną stronę. Bo tutaj wyląduje stolik. Właśnie słychać też mojego synka jednego. A muszę się pochwalić, że niespełna 3 miesiące temu urodził się nam drugi synek. Tak? Przyszedłeś do kamery zobaczyć? O, mamy tutaj Filipka. Też przyszedł obserwować rybki. Tak więc co jeszcze? Co jeszcze? No jakby to powiedzieć też wiadomo. Koszty utrzymania akwarium rosną, tak więc postanowiłem troszeczkę pozmieniać i Tetra 600 wyleciała, także zostały dwa kubełki. A zamiast niej jest teraz filterek jeden mechaniczny, Unifilter 500. On jest typowo mechaniczny za zbieranie zanieczyszczeń takich w akwarium właśnie typowo widocznych, jakichś tam skrawków roślin czy odchodów ryb, po prostu żeby tutaj właśnie wszystko zbierał. No, też będę zmniejszał oświetlenie. Mam teraz 76 W, a będzie jakieś 20 W mniej. 20 W mniej będzie, zobaczymy, bo zrezygnowałem też z CO2 i będę obserwował, co się dzieje z roślinami, tak? Elektrozawór też również został wyłączony i zrezygnowałem z jakiegokolwiek na tą chwilę nawożenia słupa wody, tak więc będziemy obserwować, co się dzieje. No pięknie, tu skalary teraz się tłuką, hierarchię ustalają, są już ładnie dorodne, 6 sztuk. O, tutaj mam jednego z tych moich milusińskich glonojadków, albinosów. Tutaj tam kolejny, także mam tego też 6 sztuk. No tutaj ziemiojadek. A tak poza tym kiryski, które już były. Tak, 3 gatunki kirysków są sterbi. Są w sumie strumieniowe. Tutaj mamy te Orange Venezuela. I jeszcze chyba ze 2-3 sztuki są kanei. Ale o, jest tutaj kanei jako pierwszy, a za nim jest strumieniowy. No i tutaj to statko brzanek, statko rodostomusów. No i tak ogólnie to by było na tyle. Także tak to akwarium sobie teraz się wygląda. Tutaj na środku królują lotosy, które oczywiście często muszę wycinać, bo no, liście opanowują taflę. Chociaż zobaczymy, jak teraz będzie bez CO2. Tutaj zawędrował ten mój potężny korzeń.
Który po prostu tutaj właśnie ma służyć jako takie baza dla zimojadów, tak? Bo one też lubią takie po prostu właśnie kryjówki. Zobaczymy, jak się tutaj zaklimatyzują. No oczywiście też temperatura poszła w dół i nie będę ukrywał, że to poszło na plus innym rybom, bo jednak z dyskowcami miałem te 28, to ryby takie były trochę, no mówię, chyba było im za ciepło jednak. A jak zeszła temperatura, teraz mamy 25 do 26, tak w sumie. Rybki odżyły, całkiem inaczej się po prostu zachowują w tej temperaturze niższej. Także, no i przede wszystkim skalary, jakby można powiedzieć, że przejęły władzę w zbiorniku, czują się naprawdę, jak teraz można powiedzieć, że są typowo u siebie. Piękne Manacapuru. Tak więc to one teraz tu królują jako najwięksi mieszkańcy w tej środkowej tafli. Tak więc chyba to było jednak dobre rozwiązanie, a dyskowce, mówię sobie, odpuszczę na tą chwilę. Poszły do większego zbiornika. No a ja sobie tutaj nadal pohoduję inne gatunki troszeczkę, bo teraz po prostu wiadomo, nie ma dyskowców, możemy sobie trochę nawet i nawet mówię, w żyworódki poszedłem, bo są te 4 molinezje złote. One są w sumie akurat dwie parki. Była jeszcze piąta, ale jednak padła. Bo w sumie też w tym tygodniu one tutaj zawitały, jedna nie przetrwała. No i tak to sobie tu wygląda. Także akwarium hula cały czas. Także przeszedłem troszeczkę bardziej na akwarystykę PRL-owską, jak to mówiąc, bo nawet i filtr jest wewnętrzny i mówię, zero nawożenia. No oczywiście podmianki zostały, tak? Raz w tygodniu robię taką konkretniejszą podmiankę. Filtry z racji teraz, że są kubełkowe 2, nie 3, to będą czyszczone co 2 miesiące, czyli co miesiąc jeden. A gąbeczka w tym wewnętrznym będzie czyszczona co tydzień. No i tak to sobie tutaj wygląda. Także na razie obserwuję brzanki, bo w sumie jeszcze nigdy takiego większego statka nie miałem. Jak będą się zachowywać później, na razie są malutkie, to na razie nie ma problemu, ale myślę, że sobie z racji tego, że są aż w takim stadzie 12 sztuk, to sobie podarują, żeby kogokolwiek tu zaczepiać. Po drugie, nie ma nikogo takiego zbytnio weloniastego czy coś, żeby miały atakować, no ale to czas pokaże. W każdym akwarium może się zachowywać ryba inaczej, tak więc i tak to tutaj wygląda sobie na tą chwilę. No jestem ogólnie zadowolony teraz z akwarium. Z glonami na razie jest, no nie widzę jakiegoś większego problemu. Zobaczymy właśnie jak będzie dalej bez tego nawożenia. No to jakby choćby bez tego CO2, tak? No i nawożenie całkowicie też skończyłem. No teraz też podaję inny pokarm, bo podaję Skąd koniec już jest, nie ma dyskowców, to nie podaję właśnie tam żadnych serc wołowych czy indyczych, tylko teraz typowo ochotka, artemia, wodzień, no i suchy pokarm, tak, granulki i płatki z Tropicala. I tak to sobie hula. No skalary pięknie, pięknie tutaj się czują, odżyły niesamowicie, po prostu naprawdę muszę przyznać, że o i pojawił się nasz jeszcze ten jeden nowy obywatel, czyli węgorek, który też tak jakby poluje jeszcze na jakieś tam resztki pokarmu, które tam niecałą godzinę temu do akwarium zostały wrzucone. No i tak to wygląda. No to myślę, że na tyle. Tak więc taki filmik po dłuższej przerwie, że u mnie akwarystyka cały czas istnieje, tylko no może nie ma czasu na nagrywanie, ale cały czas jest. Już, a co będzie dalej? No na razie myślę, że zostanie, a co będzie dalej tak konkretniej to ciężko powiedzieć. Na razie będę chciał ten zbiornik w tej kuchni zostawić, bo on cały czas jest w kuchni, a czy... O, ziemiojady pięknie teraz 3 sztuki płyną do góry, są 4 ogólnie. Tak więc tu sobie płyną, naprawdę piękna rybka. W sumie przekopują też dno. Jak to ziemiojady, myślę, że to jest plus też taki, że będzie sporo, będą wyciągać tego pokarmu gdzieś tam, który się zalega w kamyczkach. Także myślę, że to też jest na plus. Czyściciele zbiornikowi. No a tutaj oczywiście rytuały i bitwy, i walki i cały czas. Stary, a tutaj ten czarny, można powiedzieć, że sędzia. <laughs> Potężny, czarny, piękny żaglowiec, tak więc naprawdę jest duży skalar, jak dłoń. No to myślę, że na tyle, na tą chwilę. Tak to wygląda z daleka. Myślę, że jest w miarę ok. Także do usłyszenia, hejka.